Witajcie, ja nazywam się Dawid, od jedenastu lat prowadzę swoją firmę, która zajmuje się szeroko pojętymi sztukami audiowizualnymi. Coś, z czym bardzo często spotykam się podczas swojej zawodowej pracy, to jest szeroko pojęte stwierdzenie, tudzież opinia, e, iż nie robimy tego, ponieważ nie mamy czym. Tak naprawdę, moi drodzy Państwo, czym ma każdy z Was, ponieważ każdy z Was ma w kieszeni takie magiczne narzędzie. Nazywa się ono telefon komórkowy. Jak nagrywać telefonem, zapytacie, jak robić zdjęcia telefonem. Zasadniczo tak jak każdym innym narzędziem. Od tego, jak komunikujecie, ważniejsze jest tak naprawdę to, co komunikujecie. I nawet najniższej klasy sprzętem można opowiedzieć bardzo fajną historię, która zainteresuje Waszych odbiorców i stanie się dla nich atrakcyjna, co będzie równało się z tym, że Wasze zasięgi, Wasi odbiorcy dowiedzą się o Was i będą mieli dużo łatwiej do Was dotrzeć i miejmy nadzieję, będą rozpowszechniać Wasze treści, co będzie owocowało tym, że Wasze projekty będą lepiej komunikowane, lepiej promowane i co mam nadzieję przełoży się na to, że kolejni grantodawcy będą chętniej dostarczać Wam kolejnych funduszy na działania. Szanowni Państwo, problem, z którym ja osobiście spotykam się najczęściej, to jest sposób przedstawienia treści. Wystarczy zbudować pięć zdjęć, które w tym momencie widzą Państwo na ekranie, za pomocą których opowiadamy historię przez wielkość kadrów, przez detal danej historii, i ta historia staje się ciekawsza i, i przyjemniejsza. Na podstawie tego przykładu można byłoby spokojnie opisać bardzo długiego posta, gdzie rozpisujemy się o roku produkcji tych uli, po co one są, wyjaśniamy zasady działania ula, a tak naprawdę pokazując pięć prostych zdjęć, cała historia jest sprzedana i dokładnie w taki sposób możemy zwrócić uwagę naszego odbiorcy, zainteresować go, ale też nie marnować czasu na pisanie długich i obszernych treści, które moim skromnym zdaniem przez młodzież nie tylko nie zostaną odczytane, ponieważ żyjemy w czasach TikToka, czasach Instagrama, gdzie istotniejsza jest ładna treść, a niekoniecznie treść fizyczna, którą chcemy przekazać. Jeśli opowiadacie swoją historię, tak jak mówiłem wcześniej, starajcie się skupić na tym, by zdjęcia były różnorodne, by zdjęcia były estetyczne. W przypadku osób mających, kolejny raz pokażę, to magiczne urządzenie, warto jest go poznać. Ja tutaj będę miał kilka takich drobnych porad dla Państwa, które mam nadzieję będą przydatne i spowodują, że Państwa treści będą wyższej i lepszej jakości. Pierwszą z porad, która zawsze mi się nasuwa, jak myślę o wyjściu i robieniu jakichkolwiek materiałów za pomocą urządzenia nagrywającego, tudzież fotografującego, jest to, by to urządzenie zabrać, by było ono naładowane i by mieć miejsce na karcie pamięci. Co jeszcze się przydaje? Ściereczka z mikrofibrą. Jest to kawałek materiału, którym wyczyścić możemy nasz obiektyw. Bardzo często wykorzystujemy go do czyszczenia okularów. Dlaczego warto jest mieć tą ściereczkę? Ponieważ jak będziemy robić tak, jak robi to większość z nas, czyli wycierać nasz obiektyw o koszulkę, spodnie albo część naszej garderoby, to fizycznie możemy porysować nasz telefon.
W sytuacji, kiedy go porysujemy, niestety zdjęcia będą niższej jakości, będą na nich widoczne artefakty i będą wyglądały gorzej. A kolejnym z elementów, na który warto zwrócić jest uwagę, jest kwestia postprodukcji zdjęć. Dużo osób w swoich telefonach używa filtrów, które są uruchomione z automatu w, nas- w naszych urządzeniach. Coś, co ja Państwu rekomenduję, to zrobienie zdjęcia w najczystszy możliwy sposób, w sensie, żeby było ono dobrze doświetlone, dobrze pokolorowane i żeby przedstawiało to, co chcemy, a dopiero później używać filtrów, nakładek i całej reszty. Co istotne jest, jeśli chodzi o kwestię wizualiów w fotografii i coś, co ja mogę Państwu poradzić, to zdecydowanie bądźcie kreatywni. Więc eksperymentowanie z kadrami jest jak najbardziej mile widziane. Anegdotka panująca wśród fotografów jest taka, tutaj będzie taki protip dla Państwa, że jeśli zdjęcie już absolutnie w Waszym mniemaniu nie wyjdzie, to wystarczy zrobić je czarno-białe i w tej sytuacji staje się ono artystyczne, wygląda lepiej. Coś, co jeszcze mi się nasuwa i coś, co moim zdaniem jest bardzo istotne, to szanowni Państwo, bądźcie społecznościowi, pokazujcie się w social mediach, pokazujcie samych siebie, ponieważ te projekty są Wasze i im bardziej chwalicie się tym, co robicie, tym bardziej jesteście zauważalni w społeczeństwie, w społeczności lokalnej i przez grantodawców i łatwiej Wam będzie robić kolejne projekty. Im lepiej i bardziej estetycznie promujecie swoje projekty, tym moim zdaniem łatwiej również będzie uzyskać Wam kwestie sponsorskie, ponieważ jeśli macie ładne zdjęcia, fajnie prowadzony swój kanał na YouTubie, na Facebooku, na całej reszcie szeroko pojętych social mediów, tym, tym łatwiej moim zdaniem będzie Wam znaleźć sponsora, ponieważ jeśli robicie imprezę i ktoś da Wam jakieś drobne wsparcie, a Wy w fajny sposób obfocicie jego produkty, podziękujecie mu, stworzycie fajną treść, to następnym razem ta osoba do Was wróci.